Hej kochani, nagram wam moje Get Ready With Me do szkoły i pokażę wam mój. Więc zacznę, jak się pomaluję jutro, bo ogólnie się nie maluję, więc tak. Yy, taką pomadkę sobie wezmę jeszcze do szkoły, spakuję sobie do plecaka, taka o, z drobinkami brokatu, o zapachu leśnych owoców yy, i egzotycznych owoców misza. No i taki błyszczyk to na ochronę, żeby miała na ochronę z Pushina, a to, żeby mi się błyszczały usta. Oczywiście, że pięknie. Wezmę sobie takie dwie bransoletki. O, takie dwie bransoletki. Takie o. No i perfumy z B S. Wejdźcie sobie na ich www kropka bik myślnik E, E I S, no i kropka E U. No i taki jeszcze mam Sinsaya naszyjnik za piętnaście ziko. On jest piękny, więc nie ma co dodać, nie ma co ująć. Um, więc tak. Yy, bluzę wam pokażę moją. <clears throat> Bluzę wam pokażę moją. Ta bluza wygląda tak. Yy, także wygląda tak ta bluza. Yy, ona jest z Primarka. Ta bluza jest z Primarka. Ona kosztowała osiemdziesiąt złotych, coś takiego. Kosztowała osiemdziesiąt złotych. Ona jest taka duża, więc ją polecam. Skarpetki z napisem B R, misiem, szachownica. Z Chińczyka. Bluzka taka o Sinsaya. Taka bluzka czarna z Sinsaya. Z serduszkiem. Z takim tym rozmiar L. Um, ja bym sobie wzięła S, ale chciałam taką luźną, więc bo ona jest luźna. No i spodnie z Modo. Wzięłam je na przecenie ze stu pięćdziesięciu złotych na pięćdziesiąt. Takie o, dżinsy czarne. Pokażę wam moje buciczki z Kappy. Dobra, kochani, ogólnie mam jeszcze taką czarną rawoneskę, ale pokażę wam moje buty z Kappy. One wyglądają tak. Już, już je pobrudziłam troszkę, one wyglądają z przodu tak, podeszwa jest taka brudna. No i one tak wyglądają. Ogólnie ja mam rozmiar z trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem tego. <clears throat> No i pokażę wam jeszcze mój bidon do szkoły. To jest mój bidon do szkoły. Jak się prezentuje. Więc yy, zaraz się pójdę spakować i się umyję. I nagram wam, jak się pakuję i później jak się umyję, to zrobię wam skincare, ale zobaczycie, jak się teraz pakuję, więc... Dobra, kochani, yy, ja wam pokażę mój plecaczek z Nike. Miałam, mam, ja, ja mam z Vansa ogólnie. Yy, tego mam z Nike, ogólnie mam jeszcze z Vansa.
Ja mam z Vansa ogółem, ale, ale no... <clears throat> Ale w szachownicy, ale co? Pobrudził mi się. Jest cały brudny i ja go po prostu poszedł do prania, a wziąłem sobie z Nike fioletowy. A więc tak, ym, chodzę do piątej klasy, więc wam pokażę. Y, jutro z tego co pamiętam, czekajcie, wyciągnę sobie plan lekcji. Ale nie, ja w sumie pamiętam. Ja pamiętam w sumie. Ja w sumie pamiętam, więc... A więc tak. Czy musiałam coś przynieść na technikę? Raczej nie. A jeśli tak, to trudno i tak nie lubię tej baby od techniki. Znaczy pani od techniki zbytnio nie lubię. Więc jeśli pani to ogląda, to przepraszam. Chyba że pani nie ogląda YouTube. Ale mniejsza. To było ogólnie o innej pani. Mówiłam, nie o pani, która to może oglądać, tylko o drugiej pani. O takiej jednej nie powiem imienia. Dobra, mniejsza. <clears throat> A więc tak, jutro nie mam angielskiego, nie mam geografii, nie mam historii. Plastykę wyciągnę, to jest mój zeszyt od plastyki. On się tak prezentuje, a tak wygląda to moja strona tytułowa. Nie chciało się zbytnio robić tego. No. Ym, niemiecki wyciągam, biologię też wyciągam. Ym, matematyka nie, matematyka zostaje. To jest moje ćwiczenie od matematyki. Za rok w szóstej klasie będę miała ładniejsze ćwiczenia. No a tutaj taka na losowej stronie. O, porównywanie ułamków dziesiętnych otworzyłam na tej stronie, nie wierzę. I to jest strona siedemdziesiąt jeden, ale dobra. Że geografia, a na tam to była historia. To jest geografia czy historia? Dobra, geografia. Z geografii mam taką stronę. To taki na sprawdzian, a geografię, stronę tytułową mam taką. To jest moja strona tytułowa do geografii. Z matematyki wam na razie nie pokażę. Dobra, będę musiała jeszcze wziąć kredki na plastykę. Tu ćwiczenie z geografii. Czy ćwiczenie z polskiego. Dobra, więc zaraz przyjdę, kochani. Hop. Już jestem.
Test. Dobra. A więc tak, to jest mój zeszyt do matematyki. E, strona tytułowa. Na stronie tytułowej dzieje się zbyt dużo. Zbyt dużo się dzieje na tej stronie tytułowej. To jest bluszcz. To miało wyglądać inaczej, ale może przez to matematyka stanie się bardziej kolorowa. <laughs> Chociaż wątpię. I tu mój piękny zeszyt, który narysowałam na... Na czym? Na matematyce, bo zrobiłam ćwiczenia. I to są moje kwiatuszki, które narysowałam, ale nie dokończyłam. Dupa! Hm, trudno. Mówi się trudno. Ym, tu jest mój y, matematyka z plusem, to jest mój podręcznik. What? Czemu ja mam tu diamenty od gawanki zeszytu? Znaczy od gawanki tego. Dobra, mniejsza. Mm, więc tak się prezentuje ten skład z matematyki. Nie mam fioletowego, nie mam fioletowego zeszytu do matmy, ale tak się prezentuje mój skład matematyczny. Więc no. A z polskiego mam taki zeszyt. O, mam taki zeszycik piękniusi. To jest moja strona tytułowa, język polski. Ogólnie ja sobie założyłam nowy zeszyt. Um, no i tu mamy taki ten. Moja dwuja. Moja dwuja. Moja dwuja. Nie chwalę się. Moja dwuja. Moja dwuja z polskiego. Mam dwie dwuje z polskiego, jedną czwórkę. Polecam. Ze wszystkiego prawie trójkę. A to moja praca domowa, to to wiesz kogo, kogo to zresztą interesuje. Dobra. A dobra. Polski mam. Tak wygląda. Tak wygląda mój polski. Tak wygląda. E, tak wyglądają moje polskie. Tak wygląda mój, e, moje, moje podręczniki. I w ogóle. Więc no. Więc mam e, polski, matematyka. Pracę domową z matmy mam zrobioną, mam zrobioną. Dobra. Teraz techniki podręcznik. To podręcznik se. To jest stary podręcznik. Bla, bla.
O, robiłam to pudełeczko, gdzieś jeszcze mam to pudełeczko, tam na górze mam to pudełeczko, tam, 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 na mojej szafie, która jest wysoka, mam tam. Niedaleko. Boże, ja muszę znaleźć od techniki. Eee, o dobra. Dobra. To jest mój zeszyt od techniki. Strony tytułową na technikę nie mam, bo po co mi, no hello. Szanujmy się, no. Mm, da. Ty, a co ja mam trzecie? Polski, czwarty mam. Piąty mam W F. Nie, czwarty mam W F, piątą. A piątą mam plastykę. I później mam S K S. Więc zostaję na sześciu godzinach jutro, bo nie chcę z, tą, z tymi debilami wracać. Nie chcę z tymi debilami wracać. Hmm. Przynajmniej będę miała całego busa dla siebie. I nie będzie mi nikt mamrotał i mnie pouczał z tych debili. Ej. A dobra, już myślałam, że nie mam podręcznika do plastyki. Już taka, tak się załamałam, już tak po prostu miałam takie, Boże. To wygląda od plastyki. A tak się prezentuje kombo. Tak wygląda kombo. Tak o, proszę Państwa. A no i to wszystko z mm, moich tych. Biologię i geografię schowam. Biologię, geografię schowam. I ten. I Niemca schowam. A hopsa. Teraz trzeba się teraz trzeba spakować. Jeszcze strój na W F. O Boże, strój na W F muszę jeszcze spakować. O mój Boże. Muszę y, ten, więc spakuję i jak się umyję, to do was wrócę. A nie. Jak będę wkładać piórnik i jak włożę te książki i strój na W F, więc do was wrócę zaraz. Okej, książki już mam spakowane. Tylko nie mam spakowanego stroju na W F. Więc tak, to jest mój worek, który dostałem od mojej ciotki na ósme urodziny w takie te, ten różowy. Teraz tak, czy ja mam kolarki na W F? Pytanie. Nie, dobra, muszę na pewno bluzkę wziąć na W F, bo bluzka to jest tam najważniejsze. Dobra, wezmę sobie tą białą bluzeczkę na W F.
A, czyli została mi tylko czarna. I została mi tylko granatowa, znaczy się. Dobra. Bierzemy jutro w takich. Trudno, nie mam innych. Znajdzie się. Znajdzie się. Może. Czekajcie. Tu są mojej mamy spodnie. Mm-mm. Nie ma kolarków. Zaraz do was wrócę. Wróciłam do was. Okej. Więc mam już strój swój na W F. Więc się spak-, więc go spakujemy. <clears throat> To teraz przyszedł czas na piórnik. Więc jak już wszystko sobie przygotuję, to wam pokażę wszystko. Dobra, kochani, z tego piórnika przepakowuję do tego kredki. Więc to mi troszkę zajmie. To mi trochę czasu zajmie. Bo ja mam dużo tutaj tych kredek. <clears throat> No więc powiadam, poopowiadam wam krótkie story time i w ogóle. Także no. Ym, opowiem wam mój taki story time, który mi się przydarzył, ale to wiecie. A więc tak. A będę wam opowiadała story time i w ogóle. A więc tak. Jeszcze dokończę ten story time, jak wrócę się i wykąpię, to zrobię, to zrobię skincare i w ogóle. A więc tak. Ym, to był piątek trzynastego, jeden dzień przed moją komunią. No i ja już się tak cieszyłam, że będę miała komunię i w ogóle. No i się też trochę stresowałam. No bo musiałam przyjść coś tam, żeby dojść do tej komunii. Tak jak kiedyś to było, no ale się okazało, że tego nie było, że była tylko spowiedź i to była dobra myśl. A więc tak. No i ym, ym, poszłam do spowiedzi, bo była tylko spowiedź. No i ten, no i po spowiedzi była spowiedź, ale jeszcze przed tym, przed tym godzin, trzy godziny, no, trzy godziny później przed tym. Piątek trzynastego, jeszcze wtedy nie wiedziałam, że to jest mój pechowy dzień. Jak ktoś się po nodze drapie. Nie wiedziałam, że to jest mój pechowy dzień. No i to był zwykły dzień, normalny dzień, w którym poszłam do szkoły, jak każde normalne dziecko. No i I cieszyłam się, że będę miała, że będę miała jutro komunię, że będzie taka duża impreza, że dostanę dużo prezentów i w ogóle. No jak to dziecko, nie? No i za bardzo się chyba cieszyłam, bo to szczęście znikło w ciągu kilku minut. No a więc to było tak. No, jakby to powiedzieć. Bawiłam się w berka z moimi przyjaciółkami. No i w ogóle. No i było świetnie, wszystko fajnie. No i nagle, oczywiście, co? Doszedł mój crush. Mój crush doszedł do naszej domu. No i nie koleguję się z nim. I czy bym chciała? Nie wiem. Wątpię, ale no. No i mm, jakby to powiedzieć? Hmm. Um, bawiłam się, bawił się z nami, było wszystko git. No i berek jak to berek, dzieci, gdzieś mi byliśmy. Ja byłam berkiem, no i schowałam się za taką dużą, yy, dużą, yy, tą, yy, tą dużą, o, choinką, sosną, co jakoś tak. Już mam kredeczki, więc tak się prezentują. Tak się, i mazaczki, więc tak się prezentuję. No i, yy, i czekajcie na chwilę przerwę. Pokażę wam, co mam w swoim piórniku. I tak ogólnie się prezentuje mój y, zestaw. Mój zestaw geometryczny, cyrkiel i nożyczki. To był ciężki rok. Mm-mm. Okej. Okej. Dobra. Więc tak. Kupiłem sobie w księgarni y, dwa korektory. Dwa korektory takie. Takie o dwa korektorki. Taki oklej przeźroczysty w sztyfcie. Ym, takie dwa ołóweczki. Takie, takie dwa ołóweczki. Tu ma diamenciki. Takie o. Ym, od Stabilo. Od Stabilo Boss. Sobie wzięłam takie te. Y, to jest taki pudrowy róż. I wzięłam sobie dwa długopisy. Tej, tej. No i taki długopis z diamencikiem. A więc wracajmy. Mm.
No i bawiliśmy się w tego berka, no i go nie, no i schowałam się za to. No i moja była przyjaciółka, była koleżanka, przepraszam, kiedyś się z nią przyjaźniłam, yy, powiedziała mu, że ja się w nim zakochałam. Powiedziała, że ja się w nim zakocha- zakochałam, ja to nawet słyszałam. Ona próbowała mi to wmówić, ona mi próbowała wmówić, że to moja przyjaciółka, z którą teraz się przyjaźnię, że ona to zrobiła. Byłam wtedy na nią taka wkurzona, ale wybaczyłam jej, ale teraz to ja już jej później nie przebacz-, i później już jej nie przebaczyłam jej, nie wybaczyłam jej tego i no. Więc tak. Um, no co, jak to ja? O ja walę, dobra. No i co, jak to ja? Yy, no, no, <clears throat> yy, no, powiedziałam to, no ja się na nią wkurzyłam. No i później była, no, to, później się ze mnie śmiała i w ogóle. No ja byłam na nią taka wkurzona, że po prostu no, nie miałam po prostu siły, nie miałam, nie miałam po prostu siły z nią gadać. No, ale powiedzmy, że jakoś jej przebaczyłam. Czekajcie. O, dobra. Tutaj mam to. Dobra. Dobra, kochani, ja idę się kąpać. Się kąpać. Idę się kąpać. I jak się wykąpię, to do was. To w sumie do was wrócę i zrobię takie małe skincare. Więc czekajcie. Ja, kochani, wróciłam do was i robię skincare. Ale to takie krótkie, bo mam mało czasu. Ogólnie to tak. Robiłam sobie masaż głowy, mam masaże. Najpierw zacznijmy od masażu, żeby pobudzić. Jak widzicie, ona się robi taka czerwonawa i ona właśnie się zrobiła taka zaczerwieniona, więc ona musi taka być. Ona taka musi być. No i w sumie to tyle z mojego. W sumie, w sumie to w sumie tyle z tego wszystkiego. No co? Zrobiłam skincare z wami w ogóle. Zrobiłam z wami skincare, o, powiedziałam wam jaki. Powiedziałam wam swój story time. Mm, krótko mówiąc. No i co? No i zrobiłam skincare teraz. Robię. No i to chyba wszystko. To był chyba mój najdłuższy filmik, jaki kiedykolwiek nagrałam.
No i to pomadka na usta. Także bajo! Pa!